Marcelo. Łobodziński za szybko, zabrakło komunikacji, mógł sobie pozwolić na przyjęcie piłki na klatkę piersiową. Marek Zieńczuk. Zieńczuk, dobra wrzutka, Sobolewski, gol! Radosław Sobolewski, Wisła prowadzi przy Reymonta 1-0.
No, trzeba powiedzieć, że Radkowi naprawdę ta bramka bardzo, bardzo się należała za tą rundę przede wszystkim, no za cały sezon.
Kapitalne rozegranie tej akcji na lewym skrzydle przez Marka Zieńczuka. Ze dwa razy markował możliwość dośrodkowania Zieńczuk. Tym samym uwolnił się spod opieki Tadeusza Sochy.
Tutaj mówiliśmy o tym, że mógł sobie przyjąć faktycznie Wojtek Łobodziński, ale dobrze zabrał się z piłką tutaj Marek Zieńczuk.
Śmiesznie, że podczas dośrodkowania nie było widać w kadrze żadnego z zawodników Wisły, który mógłby coś dobrego, pozytywnego dla tej drużyny zrobić z tej wrzutki. Ruszył na pełnej szybkości Radosław Sobolewski na